Dzień dobry. Krótka instrukcja obsługi człowieka. Wstęp. Copyright by Tomasz Kwaśniewski. Każde urządzenie techniczne wytworzone przez człowieka przeważnie ma załączoną instrukcję obsługi. Krótszą i mniej skomplikowaną przy urządzeniach prostszych i bardzo rozbudowaną przy skomplikowanych. W instrukcji podawane są zasady funkcjonowania urządzenia, rodzaj materiału, z którego jest zbudowany, warunki eksploatacji, terminy przeglądów, jakość i dostępność części zamiennych, rodzaj paliwa czy energii, które muszą być dostarczone z zewnątrz i różne dodatki, bez których urządzenie nie może pracować. Książka jest pana doktora Jana Kwaśniewskiego, to jest, ja już ten fragment czytałem chyba dwukrotnie. Ale trzeba nieraz przeczytać coś trzy razy, albo cztery, albo pięć razy. Książka jest trudno, trudna do dostania, a linki, które kiedyś umieściłem do, do tej książki, przestały działać. Człowiek może sporządzać instrukcję obsługi tylko tych urządzeń, które sam wytwarza, ale nie może napisać dobrej instrukcji obsługi dla rzeczy, których sam nie wytworzył. Instrukcja obsługi nowoczesnego samolotu to grube tomy schematów, opisów, zasad eksploatacji, przeglądów, wskazań, jak postępować przy możliwych uszkodzeniach czy, za, czy zaburzeniach w działaniu. Grube tomy instrukcji do samolotu. Czy możemy porównać nasz organizm, stopień skomplikowania naszego organizmu do stopnia skomplikowania choćby najbardziej skomplikowanego samolotu? Dalekie porównanie, nie? Wszystkie, nawet najbardziej skomplikowane urządzenia wytworzone przez człowieka są bardzo prymitywne w stosunku do urządzeń i technologii stworzonych przez przyrodę. Przez przyrodę. W innym miejscu pan doktor pisze przyrodę, Boga, bogów, kosmitów, jak kto woli. Czytam dalej. Jeden mózg człowieka jest bardziej skomplikowany niż cała sieć telekomunikacyjna na Ziemi. Ponad dwanaście miliardów komórek, każda połączona z przynajmniej dziesięcioma tysiącami innych. Mózg funkcjonuje w układzie maksymalnie zminiaturyzowanym, zasilanym w energię głównie elektryczną, z możliwością korzystania z dodatkowych źródeł energii przy niedoborach energii podstawowej, ciała ketonowe, wolne kwasy tłuszczowe, glukoza, sterowany energią elektromagnetyczną, dzięki której każda komórka całego ciała człowieka ma bezpośrednią łączność z wszystkimi innymi komórkami, z możliwością łączności przewodowej, włókna nerwowe, chemicznej, hormony, neuroprzekaźniki i inne substan- substancje wytwarzane w organizmie lub dostarczane z zewnątrz. To bardzo uproszczony schemat samego tylko mózgu ludzkiego. Wrócę do fragmentu tego, bo mogliście, niektórzy mogli przeoczyć o sterowaniu. Sterowanie energią elektromagnetyczną, dzięki której każda komórka ciała człowieka ma bezpośrednią łączność z wszystkimi innymi komórkami. Każdy najmniejszy element naszej struktury, naszej budowy materialnej naszego ciała wysyła fale elektromagnetyczne, którymi łączy się ze wszystkimi innymi. Tego jest sporo. Sam mózg ma ponad dwanaście miliardów komórek. Sam mózg ma ponad dwanaście miliardów odbiornikonadajników. dwanaście miliardów to jest więcej niż zamieszkuje ludzi na Ziemi. Z samego mózgu plus cała reszta komórek. A tu doktor napisał, wszystkie one się komunikują. Wszystkie przekazują informacje elektromagnetycznie. Ale oprócz elektromagnetycznego przekazywania informacji są jeszcze dodatkowe. To tak jak my na świecie mielibyśmy sieć teleinformacyjną, tą komórkową. Oprócz tego mielibyśmy światłowody, oprócz tego mielibyśmy łącza kablowe starego typu, a oprócz tego mielibyśmy jeszcze kurierów G L S, G L S, U P S i tak dalej, którzy kursowaliby i roznosili listy z informacjami. Plus Poczta Polska oczywiście, bo o tym nie można zapomnieć. Przez czterdzieści lat Żydzi byli wodzeni na pustyni tylko po to, aby musieli odżywiać się tylko manną, która była ściśle ra-, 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 racjonowana i codziennie dostarczana. Manny nie jedli kapłani, bo rozumu przy nich by nie było, i wojownicy, bo, bo wojownikami być by nie mogli. W księdze Zohar zamieszczony dokładny opis, zamieszczono dokładny opis tej maszyny. Nawet jej schemat został niedawno odtworzony na podstawie opisu. Zajmujący się tym, in, tym tematem badacze doszli do wniosku, że mannę wytwarzano z pierwotniaka chlorelli, hodowanego w, dużych, w dużym zbiorniku. Pominęli fakt, że chlorella i ewentualne produkty z niej wytwarzane nie nadają się do spożycia przez człowieka.
Pan doktor pisze tutaj o tej książce, którą wam pokazywałem, Maszyna do produkcji manny dwóch inżynierów. Znowu Biały Kruk ta książka. Jak pokazałem książkę, to cena skoczyła tam chyba do trzystu złotych z kilkunastu. No nie będę dzisiaj pokazywał. Pan doktor pisze dalej tak. Aby wytworzyć wszystkie prawie składniki niezbędne dla organizmu ludzkiego, potrzebne są energia, woda, tlen, azot, wodór, węgiel oraz niewielkie dodatki składników mineralnych i witamin. Wszystkie te pierwiastki są, dostęp- są dostępne. Jeżeli ci bogowie przeprowadzili na pustyni ten eksperyment z tym, z tym starcem, z tą maszyną do produkcji manny, gdzie przez te czterdzieści lat Żydzi byli prowadzeni w kółko, w kółko, żeby nie wyszli nigdzie, czyli żeby zdążyło to wcześniejsze pokolenie wymrzeć, które pamiętało te, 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 te lata bytności w Egipcie, tak zwanej niewoli. To znaczy, że ci, ci bogowie, dostarczając tą maszynę, nie wiedzieli, że inaczej. Nie wiedzieli wszystkiego. Czyli nie oni byli konstruktorami człowieka, skoro musieli przeprowadzać rozumny, rozumny eksperyment. Byli, byli też widocznie inni, którzy skonstruowali i inni, którzy potem tutaj w ten rejon naszego, naszego świata i w tamtym czasie przybyli. Do czasu koniecznego rozwoju nauk podstawowych, do poziomu umożliwiającego odszukanie tej instrukcji, jej znalezienie nie było możliwe. Stało się możliwe dopiero przed kilkudziesięciu laty. Nauki podstawowe, filozofia, chemia, biochemia są na wystarczająco wysokim poziomie, aby można było taką instrukcję ludziom zaproponować. Nigdy narzucić. Instrukcja taka to, instrukcja taka od trzydziestu lat jest już, już jest. Ale nie ma sposobu na to, aby nauka i zdecydowana większość ludzi mogła się z nią zapoznać i zrozumieć nią. Nauki, jeszcze raz to przeczytam, nauki podstawowe, filozofia, chemia, biochemia są na wystarczająco wysokim poziomie, aby można było taką instrukcję ludziom zaproponować. Nigdy narzucić. Zwróćcie uwagę na to, co pan doktor napisał. Nigdy narzucić. Zaproponować. Nigdy narzucić. Taka instrukcja już od trzydziestu lat jest, jest, istnieje, ale nie ma sposobu na to, aby nauka i zdecydowana większość ludzi mogła się z nią zapoznać i zrozumieć ją.
Te moje nagrania służą temu, żeby nie większość, tylko garstka ludzi zapoznała się z nią, żeby sięgnęła po książki pana doktora i do pana Tomasza, współtwórcy żywienia optymalnego, aby z tą nauką się zapoznali, bo to jest propozycja, a nie narzucenie. Nigdy narzucić. I po to ja tutaj do Was gadam i gadam i gadam i gadam. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się.